Co kupcy robią z tym całym mózgowiem?
Kupują też kości i płyn rdzeniowy.
Czemu?
To głównie naukowcy. Próbują zrozumieć wszechświat albo stworzyć jakąś superbroń.
Cała ich banda!
Jednego będzie mniej!
Dwóch!
Nie słyszę rytuału!
Może się jeszcze nie zaczął! Oby!
Żegnaj, korpusowy lamusie!
Ha! Quill rozwala nurką policję! Jak ja to kocham!
Na nich opór!
Potrzeba przestrzeni, Groot!
Łotry! Poćwiczę na was zabijanie!
Lepiej spadać! Gdy on tak mówi, to przeflarkane! Hurra! Nowi mózgowcy!
Tylko bez niej!
Ale zapadające się podłoże może! Nie możemy wciąż wdawać się w potyczki.
A mamy wybór? Strzelają, to my też.
Tutaj! Czyli znów wspinaczka na mózg.
Dobra, Groot, zróbmy swój własny most.
Jestem Groot.
Rany. Mam nadzieję, że Warlock dotrzyma do końca.
Jestem.
Haha, nie! Złotek na nas nie liczy. Dla niego jesteśmy brudzącym mu buty ciułem.
Widział, na co nas stać.
Co ważniejsze, my wiemy, na co nas stać. Dobra, spokojnie.
Czyli jak odbijemy Niki, czekamy na Warlocka?
I Biedronę.
Nasz plan wymaga bardzo wielu osób.
Skąd myśl, że ratowanie świata będzie łatwe?
Może nie róbmy wszystkiego naraz. Najpierw Niki i to dotrzymanie.
Jakże pragmatycznie.
Staram się nie dzielić skóry na niedźwiedziu.
Czyli nie dzielić niedźwiedzia, a z całą pewnością nie czas na to.
Ostrożnie, robi się tro... O, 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 o!
Tutaj! Czyli znów wspinaczka na mózg.
Dobra, Groot, zróbmy swój własny most.
Tylko uwaga na wstrząsy.
Rany. Mam nadzieję, że Warlock dotrzyma do końca.
Ha, Ha, nie! Złotek na nas nie liczy. Dla niego jesteśmy brudzącym mu buty ciuchem.
Widział, na co nas stać.
Co? Dobra, spokojnie.
Czyli jak odbijemy Niki, czekamy na Warlocka?
I Biedronę.
Nasz plan wymaga bardzo wielu osób.
Może nie róbmy wszystkiego naraz. Najpierw Niki i to dotrzymanie.
Jakże pragmatycznie.
Staram się nie dzielić skóry na niedźwiedziu.
Czyli nie dzielić niedźwiedzia, a z całą pewnością nie czas na to.
Ostrożnie, robi się tro... O, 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 o!
Idź prosto do Ul'dah, Rzecznilu!
Tutaj! Czyli znów wspinaczka na mózg.
Dobra, Groot, zróbmy swój własny most.
Tylko uwaga na wstrząsy.
Rany. Mam nadzieję, że Warlock dotrzyma do końca.
Haha, nie! Złotek na nas nie liczy. Dla niego jesteśmy brudzącym mu buty ciuchem.
Widział, na co nas stać.
Co? Dobra, spokojnie.
Czyli jak odbijemy Niki, czekamy na Warlocka?
I Biedronę.
Nasz plan wymaga bardzo wielu osób.
Skąd myśl, że ratowanie świata będzie łatwe?
Może nie róbmy wszystkiego naraz. Najpierw Niki i to dotrzymanie.
Jakże pragmatycznie.
Staram się nie dzielić skóry na niedźwiedziu. Ostrożnie, robi się tro... O, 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 o!
Peter, chcesz czynić honory?
To jasne! Patrzcie! Cześć, Flurbożuje!
Padam właśnie w cał! Tylko celuj w drużynę przeciwną.
Wow! Położyłem psychola na łopatki!
Trzeba mu wbić trochę rozumu do łba.
Potrzeba przestrzeni, Groot!
Uwaga!
Mago! Stoimy przed twoją bramą! Wychodzić! Dobrze gadasz! Odstrzeliłem kultystę!
Popatrzelcy mają za swoje!
Dajmy im nauczkę, zatarli z niewłaściwą ekipą!
Nie daliśmy im wcześniej wizytówek! O mnie się nie martw! Ja to lubię!
Nie zapominać, że jesteśmy razem! Koordynacja!
Wołaj, to zniszczę twoich przeciwników!
Jak spotkamy Rakera, jest mój!
Potrzeba przestrzeni, Groot!
Szanuję twoje wyzwanie. Ale ich jest! A amunicja też przecież kosztuje!
Spoko, Nowhere zapłaci!
Jak wejdziemy, Raker jest mój!
Pogadam z Niki, jeśli tam jest!
Zmiażdżyłem zdrajcę korpusu Nowa pięściami!
Daj dobry show! Ostatnia prosta! Dawać pełną moc!
Rychło flurwa w czas!
Groot, do dzieła! Czas na większy kaliber!
Zniszczymy was, czarowniku!
Dobrze gadam! Potrzeba przestrzeni, Groot!
Peter, ktoś musi go przytrzymać!
Dosięgniemy go, jak zmusimy go do lądowania! Nie da się spudłować przy tylu pajaca!
Peter, to ja nie będę wchodzić w drogę!
O, dobrze, że ona jest z nami!
To cały kościół czy co?
Będą rozproszeni między nami a Lamentis, nie?
Mogę działać! Znajdźcie mi cel!
Trzeba przestrzeni, Groot!
Żyję po to, żeby niszczyć!
Zaatakuj tym olbrzymie!
Uważajcie!
Kiedy znowu będę mógł coś rozwalić? Wiem, idziemy prosto w koszmar!
Już myślałam, że nie spyta! Skupiamy się na zadaniu!
Wyprzedzaj! Działaj, Drax!
Ładnie, kolego! Dowalmy mu!
Kurde! Wytrzymały ten molo!
I dobrze.
Zaczyna się prawdziwy ból.
Wszyscy gotowi? Miny srogie?
Nie wziąłem żadnych min.
To zmień te na twarzy.
Ha! Już!
O czym wszyscy myślicie?
Myślę, że jeśli Złotek nie wykończył jeszcze Rakera, to mam tu granat z jego imieniem.
Rozglądajcie się za Niki. Jak zabierzemy ją od tych świrów, to pomyślimy o szukaniu Warlocka, Mantis i kogo tam.
Wierzę, że twoje dziecię przeżyje, Peterze Quillu.
Nie mówmy słowa na F.
Drugi raz jej nie stracimy.
Wszyscy cicho. Co oni zrobili z Korą?
Niki!
Przywiązali ją do sflarczałej maszyny i zmuszają dłoń do kierowania całej energii wiary w galaktyce prosto w nią.
To trzymanie się zaczęło.
Musimy ją stamtąd wyrwać! Ale jak?
Uwolnijmy dłoń, to stracą moc. Są cztery kable, wyrwijmy je!
Mój miecz powinien być w stanie je przeciąć!
Dajesz, Rocket! Nie wierzę, że przypięli ją do zaflarkanej maszyny!
Musi być potrzebna do dotrzymania!
Ta energia wiary stłukła mi flaki!
Supłaś?
To nie fair!
Musimy ratować Niki, zanim ją to zabije!
Nas też niech wzmocni!
Nie ma szans, dopóki cała ta energia wylewa się z dłoni.
Jesteśmy, Niki!
Musimy rozbić pancerz!
Przerwiemy im rytuał! Będą chcieli nas powstrzymać!
Każdy obrzęd, w którym poświęca się dziecko, trzeba powstrzymać! Rocket! Rozwałka!
Nie wierzę, że uwięzili Korę do
Coś to dało! Patrzcie na dłoń!
Dobra! No to jeszcze trzy!
Nie wykorzystuję swoich sił!
Co teraz, Peter?
Peter, gramy w zelotowego zbijaka!
Te zbłąkane dusze nie wiedzą, kiedy przestać! Nawróceni się namnażają!
Nie gadaj jak słodko! Jeden wystarczy!
Rocket! Daję, jak Niki będzie wolna, weźmiemy Warlocka, żeby podlizać się bratu!
Przylecie! Raczej mu zależy!
Bańka się zmniejsza!
Dalej, Peter! Do następnej!
Wolę jak tylko uwolnię.
Ma rację! Bąbel się zmniejszył! Ostatnia wtyczka się odsłoniła!
No to pędzimy!
Już prawie, Niki! Trzymaj się!
Tak! Nie daj się, mała!
Peterze Quillu, nie za...
Ej, chodźcie!
Co za banda frajerów! Ja i Groot załatwimy to jednym palcem!
Thanos sprawdzał mi w starciach czas, by były ciekawe.
Nie mają szans z tymi ostrzami, Peterze Quillu.
Bycie odsłoniętym mnie nie przeraża, a wiecie dlaczego?
Odsłoniętym? Skąd ci to przyszło do...
Bo tutaj jesteśmy od nich silniejsi. Mogę wskazać wroga, wydać rozkaz i gotowe. Kto jest ze mną?
Jesteś
Nie wierzę, ale
Właśnie?
inwentyjny, Peterze Quillu!
tęsknię za Thanosem. Brońcie przed nimi Petera! Ogarnę ostatnią wtyczkę!
Próbuję się nie dać zastrzelić!
Odłącz ostatnią wtyczkę, Quill, i mamy sprawę załatwioną!
A oni nie spoczną, póki nas nie zatrzymają!
Uwaga! Następna maszyno, twój czas się skończył!
Ostatnia wtyczka!
Peterze Quillu, nie zawiedź, bo biada galaktyce!
Ale bez ciśnienia! Wykurwicie! Wygrywamy! Mogą nam teraz zadziubać!
Brońcie przed nimi Petera! Ogarnę ostatnią wtyczkę!
Śmierć, Peterze Quillu!
Ostatnia!
Walczcie się!
Uważaj, Quill! Odłącz ostatnią wtyczkę, Quill, i Sprawę załatwioną!
A oni nie spoczną, póki nas nie zatrzymają!
Czas na Draxa! Tniesz, Gamo! Postarać się! Zakończymy to! No to ja! O nie!
Ja się nie staram, tylko działam głos.
Ej! Potrzebna mi pomoc! Niki! To nic, mam cię.
Zabieraj ode mnie te łapy! Powiedz mi, dlaczego ty wszystko wciąż niszczysz? Jak nie chcesz być ze mną, trzymaj się z daleka.
Właśnie dlatego nie mam dzieci.
Niki, będzie inaczej niż myślisz.
A czemu? Co? Wiem, co zrobiłaś. Powinnaś chcieć to cofnąć. Cały czas czuję w sobie to światło. Moja obietnica się spełni.
Nie jest świadoma zniweczenia jej planu?
To? To jest błahostka. Tak, wielki unifikatorze?
Chora miała za zadanie tylko ulżyć ci w tym ciężarze, matrono. Wycofamy się do... Proszę, dajcie mi pretekst.
Czy to on? Pierwszy niosący światło?
Tylko blady cień twej wspaniałości, matrono.
Niech patrzy, jak czynię to, w czym zawiódł. W razie potrzeby zaczerpnę wiarę całej galaktyki.
Sądzisz, że podołasz?
Tak, podołam temu, co trzeba.
Niki!
No szlak!
Ech, nie czmychną. Mam pluskwę na tyłku złotego.
Że co?
No, wlepiłem ją na mostku, bo znów mógł zwiać. Byle wrócić na Milano.
Rocket, nie zmieniaj się.
Pluskwa nadaje. Wskazuje złotka na sprutej sakroszmacie.
Zapiąć pasy! Będzie ostro! Szlak.
Chwila. Chwila. I są! System Alfa Herkulis to w kwadrancie Keystone.
Mam to, namiar wszedł.
Tym razem się nie wyrwą! W dół, moc w dół!